Hej, cześć, witajcie, z tej strony Henczi, witam was po raz kolejny w grze Shakes and Fidget. Na początku chciałem was przeprosić, jeżeli jakoś dziwnie brzmi, ale aktualnie jestem przeziębiony. Jednak postanowiłem nagrać odcinek mimo to, ponieważ mamy kolejny tydzień i po raz kolejny omówimy sobie eventy. Wiem, że informacja pojawiła się praktycznie od razu po ogłoszeniu tamtych eventów z zeszłego tygodnia, ale stwierdziłem, że zostaniemy przy tym formacie wydawania odcinków co tydzień i dlatego przychodzę dopiero dzisiaj. Dostaliśmy już informacje odnośnie wszystkich 12 eventów, jakie się pojawią w grze oraz jaka będzie ich kolejność. I tak, może najpierw omówię eventy, które jeszcze nie zostały przedstawione na przykład u mnie na odcinku. I są to tak, pierwszy z nich to jest Epicka Przygoda, czyli to, co było zapowiadane podczas weekendu epickiego. Każdy myślał, że tego już nie będzie, ale jednak się pojawia, tylko będzie osobno ze zwykłym eventem epickim. O co z tym chodzi? Ostatnia misja z pierwszego paska awanturniczości oraz z trzeciego paska awanturniczości będzie zawierała epicki przedmiot. Czyli no coś w końcu dla graczy free to play, więc jest to bardzo super rzecz. Drugi event nazywa się, nie wiem czy dokładnie też te eventy będą miały taką nazwę jak teraz przedstawiam, ponieważ biorę to z niemieckiego forum, a tłumaczenie tego jest dosyć słabe, ale dobra. Kolejny event nazywa się Epicka Ekstrawagancja i też dotyczy epickich przedmiotów, ale tak, podczas gry w kości zamiast ikonki monety pojawi się ikonka epickiego przedmiotu, czyli jak można się domyślić, podczas grania w kości będzie można zdobyć epika. Ale jest na to kilka warunków. Jeżeli wylecą nam trzy takie same kości, dostajemy przedmiot epicki, ale każdy oprócz broni. Broni nie znajdziemy podczas trzech kostek. Jeżeli trafimy 4 kostki, to już mamy wtedy gwarantowaną broń. A jeśli rozbijemy bank i trafimy 5 kości od razu, no to dostajemy broń z runą ulepszona jakość przedmiotu plus 3, czyli po prostu no mocniejsza broń. Ponadto podczas tego eventu będzie można znaleźć epiki w kole u doktora ABWW zamiast zwykłego itemku, który się tam pojawia w kole, będzie po prostu przedmiot epicki. I tak, mamy teraz 3 weekendy epickie, tak jakby. W sensie, no my mamy zwykły epicki, mamy ten, gdzie epiki pojawiają się za misję oraz ten, gdzie będziemy mieli w kościach i ten. Otóż teraz epicki event, ten zwykły, gdzie możemy znaleźć epickie przedmioty w zbrojowni i gabinecie magii, będą pojawiać się co 2 tygodnie, a nie co miesiąc, tak jak to było kiedyś. I tak, epicki event z przedmiotami w zbrojowni i gabinecie magii będzie pojawiał się zawsze, a co 2 tygodnie będzie jeden dodatkowy. Pierwszego tygodnia będzie to weekend epicki razem z tym z Kowalem, gdzie możemy rozmontować 15 przedmiotów. 2 tygodnie później będzie przedmiot weekend epicki razem z epicką przygodą, czyli z tymi epikami za pierwszy pasek awanturniczości oraz trzeci. I za kolejne 2 tygodnie będziemy mieli zwykły event epicki oraz ten event, gdzie możemy znaleźć epika w kościach oraz u doktora. Ponadto jeszcze jest trzeci event, który nie został odkryty i nazywa się on Dzień Zagubionych Dusz. I to po prostu podczas misji możemy znaleźć duszę, a w podziemiu dostajemy 2 razy więcej dusz za wszystko. Podczas zwabiania bohaterów do podziemia, z ekstraktora dusz, wszędzie gdzie możemy tylko zdobyć duszę, to będą one podwojone. I tak, jak to będzie wyglądało? Eventy pozostają w takiej samej kolejności jak były teraz, czyli już teraz w piątek będziemy mieli weekend expa oraz tych klepsydr, a co 2 tygodnie po prostu będzie weekend epicki razem z tym drugim dodatkowym weekendem epickim. Ponadto w ten piątek startuje serwer 47 międzynarodowy, na którym będziemy mieli dostępne 4 eventy, takie jak Expa, Golda, Epicki oraz te zmienione skarby lasu, czyli Tango w twierdzy. Czyli mamy praktycznie klasyczny event 4X, tylko w odświeżonej formie.
Więc możemy już się domyślać, że podczas świąt czy innych okazji nie będzie 12 eventów naraz, tylko ciągle będą 4, tak jak to było kiedyś. I co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o wyjaśnienie tych eventów. Aha, chciałbym jeszcze dodać, że od 1 marca możemy szukać wiosennych pupili, czyli niedosyt, bździk oraz czyli pali. Więc co, wbijajcie w misję, patrzcie w stajni, kiedy można je zdobyć. I co, to by było na tyle. Widzimy się już w niedzielę. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję z dzwonkiem oraz napisz komentarz. Ja się będę żegnał. Co, nie będę już przedłużał. Do zobaczenia. Cześć.